W drugim dzisiejszym czytaniu święty Paweł przypomina każdemu z nas, że trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek światowych żądz. Trzeba odnowić się w duchu i przyoblec się w nowego człowieka, który jest stworzony na obraz Boga. Przez ponad 20 lat, jak pamiętają ci wcześniej urodzeni jak ja, Beatlesi podbijali świat muzyką rockową. Była ich czwórka. Najpierw basista Paul McCartney, czarujący, bardzo łatwy w obejściu, to on komponował muzykę. Gitarzysta George Harrison, spokojny, zachwycony muzyką Indian. Przedsiębiorczy Ringo Starr był urodzonym komikiem. I w końcu on, lider John Lennon, który urodził się w Liverpoolu, a po jego przyjściu na świat zostawił go ojciec. Wychowaniem Johna zajęła się jego ciotka. John był chłopakiem zbuntowanym. W 16 roku życia założył zespół, który zawojował cały świat. Rozpadł się on po jego śmierci. Beatlesi byli idolami młodych ludzi, ale duchowo Beatlesi byli ludźmi zagubionymi, którzy tęsknili za przyjaźnią z Bogiem, za przyjaźnią z ludźmi. Właśnie im brakowało tutaj na ziemi przewodnika, który by ich poprowadził właściwą drogą. Przewodnik w turystyce to bardzo ważna figura. Opowiada gościom o historii, o dziejach narodu, o grobach, czy też o miejscach świętych. Oprowadza po kościołach, muzeach, idzie i pokazuje zabytki, które są dumą okolicy czy też danego kraju. Biura podróży bardzo cenią sobie przewodników, bo to oni towarzyszą podróżnym we wszystkich wojażach i są w czasie takich wyjazdów nieodzowni.
Gdy Pan Jezus rozmnożył 5 chlebów i 2 ryby, nakarmił ponad 5000 ludzi w Galilei, byli to ludzie ubodzy, którzy po nakarmieniu wpadli w entuzjazm. Oni chcieli Pana Jezusa obwołać królem, a my rozumiemy ludzi biednych, bo oni myślą tylko o tym, co ja jutro włożę do swojego garnka, co ja jutro będę jadł. Dlatego Pan Jezus doskonale tych ludzi rozumiał, którzy bez własnej winy należeli do marginesu społecznego. Bo nie jest wolą Boga to, aby bogaciła się tylko mała garstka ludzi, a powiększała się liczba biednych, a szczególnie takich z wielodzietnymi rodzinami. Powiedzmy sobie jasno, Jezus chce, abyśmy na nowo urządzili sobie swoje życie, aby było ono oparte na miłości i sprawiedliwości. Jezus chce nas wychować, abyśmy nie utonęli w troskach doczesnych i nie chcieli za wszelką cenę budować swojego szczęścia tylko tutaj, teraz, na ziemi. Przecież na świecie, jak każdy z nas wie, jesteśmy pielgrzymami, bo kiedyś był dzień naszych narodzin i kiedyś przyjdzie dzień naszej śmierci. I dlatego pytamy siebie, jak do tego nieba, które jest przyszłością każdego z nas, można się dostać. I dlatego też, aby do nieba się dostać, trzeba porzucić starego człowieka i przemienić się w nowego. Święty Paweł nakazuje, abyśmy odrzucili kłamliwe żądze, które nas psują, tak jak robak od wewnątrz psuje i drąży owoc. Pan Jezus wzywa nas, aby odnowić nas duchem, aby przyoblec się w człowieka nowego, gdyż nowy człowiek to ten, który jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Bo to Jezus jest naszym przewodnikiem, który uczy nas, że warto stawać się tym człowiekiem nowym.
Bo Jezus karmi nas nie tylko swoim słowem, ale karmi nas także chlebem eucharystycznym, które umożliwiają nam i pomagają wewnętrznej przemianie. Bo nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Dobrobyt to jest bardzo cenna wartość, ale jak uczy nas doświadczenie bogatych państw i osób zamożnych, nadmierne zabieganie o dobra materialne przeszkadza człowiekowi we wzroście duchowym. Kiedy każdy zamożny musi siebie wychowywać do wielkoduszności, bo wokół nas jest wiele osób biednych i potrzebujących. Jak to zrobić, by im pomóc? Prosta sprawa. Jedziesz na wakacje. Kosztowało cię to dla całej rodziny 5000 złotych. Weź 200 złotych. Jeżeli chcesz, możesz więcej. Wrzuć do skarbonki świętego Antoniego, aby było dla osób potrzebujących. Tych, którzy mają czasami za mało, aby żyć, albo jak niektórzy mawiają, mają za dużo, żeby umrzeć. Manna, którą dał Bóg na pustyni, była pierwszą zapowiedzią Eucharystii. Kolejnym zwiastunem tego Najświętszego Sakramentu było cudowne rozmnożenie chleba. Aż przyszedł Wielki Czwartek, przyszedł Wielki Piątek, Jezus ustanowił Eucharystię, aby pozostać pośród nas aż do końca świata, pod postaciami chleba i wina, aby pozostać z nami na pamiątkę swojej męki, śmierci i zmartwychwstania. To właśnie jest jądro, sedno i tajemnica naszej wiary. I dlatego też, czy przyjdziesz w czasie dzisiejszej mszy świętej tu do ołtarza i posilisz się ciałem Chrystusa, To już zależy wyłącznie od Ciebie. Starajmy się być ludźmi niegłodnymi Chrystusa, ale tymi, którzy karmią się Nim na co dzień. A jeżeli nie, to choć raz w tygodniu w niedzielę. Amen.